Yo, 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 siemaneczko widzowie, witam was w szóstym, siódmym odcineczku z GTA San Andreas. Dzisiaj CJ zostaje ratownikiem. Także zapraszam was do oglądania. Będziemy włączamy syreny. Z drogi, z drogi, bo na ratunek trzeba jechać. Nie wiem ile jest, 12 misji chyba? Chyba 12 misji jest. Jak dobrze pamiętam. Dobra, odkleja widzę już. Pierwszy pacjent zaliczony. Przepraszam, przepraszam, nie mogę was rozjechać, jestem pogotowiem. Nie chcemy nikogo rozjeżdżać przecież. Siadaj. Ja nie wiem, czy ja tu podjadę. Teraz tą karetką. Nie podjadę karetką, dobra, jedziemy naokoło, mamy 40 sekund. Zdążymy na luzie. Kurde. Fajną karetką. Policyjne misje też by się przydało porobić, co? Przecież nie wiem, co nam dają, musiałbym poczytać, co dają ten. Misje policyjne. Tylko że z moimi skillami jazdy i w ogóle, to my nie wykonamy tych misji. Wiecie, jak to ze mną jest. Tamtego na końcu pojedziemy. Musimy sobie załatwić ten. Trochę czasu. No i co, i tak z każdym tym? Z każdym poziomem będzie coraz więcej ludzi do zebrania, mam rozumieć? Jezu, wsiadaj szybciej, czas marnujemy! Tylko czas marnujemy przez takie głupie zachowanie ich. Tu jeszcze jedną osobę musimy zabrać. Kurde. No tak, jakby nie inaczej, zawsze trzeba jechać naokoło, bo po co inaczej jechać, nie? To co, nie widzowie? No. Siadaj! Mamy mało czasu, szybko!
Typie, Boże. No i policja mnie będzie ganiać, tak, karetkę policja będzie ganiać. Bo zahaczyłem ich lekko. Boże, to jest tak głupie. O, i jeszcze balasi do mnie będą strzelać, no. Bo jakby nie inaczej, nie? O Jezus, jeszcze ta stara baba będzie tak powoli szła. Wiem, że karetka jest pełna, mam tylko 3 miejsca. Już irytacja wjeżdża, nie? Będzie tak to szło, to nie będziemy robić tych misji. Będzie tu policja do mnie strzelać, balasi będą do mnie strzelać. Czemu on nie wysiadł? Boże, zmarnowaliśmy tylko czas. Można powiedzieć. Czwarty poziom, ja się boję, co będzie na 12. Dobra, jedziemy. O mój Boże, ile tu jest tych osób teraz. No dawaj, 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 dawaj. 15 sekund plus, dobrze. Siadaj, afro. No, jestem pewny, że źle tą misję robię i tak jeżdżę bezsensownie, ale dobra, no. Karetka jest bardzo ważna, widzowie, w tym mieście. Trzeba ratować ludzi. Bardzo dużo ich tutaj rozwalamy. Ale też trzeba poratować trochę osób. Musicie to zrozumieć.
No i lecimy. Lecimy, widzowie. Dobra, pyk, wjeżdżamy, cyk. Jedziemy po następny. Jedziemy po tamtego, później po tamtego. Dobra, nie jest to takie trudne, jak myślałem. Dobrze, że oni blisko są, bo ja już się bałem, że oni będą na drugim końcu miasta, nie? To bym się wtedy załamał. Siadaj. To nie jest źle. Nie ma tragedii. Noc się tylko robi i nie podoba mi się panorama teraz w nocy, bo jest strasznie nasycone kolorami i ja ledwo widzę wszystko. Takie denerwujące w oczy, powiem wam. U was pewnie będzie to normalnie, u mnie nie, przez moje kolory w monitorze, ale no... Nie chce mi się ich zmieniać, zawsze zapominam. Wiu. Wybrałem to, mogliśmy wybrać San Fierro, a ja stwierdziłem, że tutaj sobie porobimy misję. Dobra, już się zaczynają daleko respić. Dobra, damy radę. Teoretycznie tego o, co jest najbliżej, powinienem zostawiać na końcu. Ale dobra. 37 sekund do takiego gostka dostałem. A jadę po tych, co są najbliżej, żeby dostać czas dodatkowy i wtedy mieć więcej czasu, żeby jeździć po tych, co są dalej. Wiecie, o co chodzi? No. To dobrze, że się rozumiemy. No kurde, nie zatrzymuj się, bo mnie zdenerwuje zaraz. Minuta 30 jeszcze mamy. Dobra, na luzie. Tylko że coraz dalej już musimy jeździć. Dawaj, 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 dawaj! Nie ma czasu! Mamy jeszcze innych pacjentów. No i jeszcze gwiazdkę poszukiwań mamy. No, a jakby nie inaczej. Moim zdaniem do tej karetki powinno więcej osób wsiąść. Zobaczcie, ile tam jest miejsca. Dobra, mamy dużo czasu, na luzie to robimy. 9 minut, już szósty level.
No i pyk driftem. Gościu, do tyłu się pakujesz. Nie! Widzowie, cięcie.
No i co, widzowie, trzech ostatnich pacjentów. Dlaczego wyłączyłem syreny? Bo jak widzieliście, przez cały odcinek NPC-ty zjeżdżały i się boję, że zdarzy się tak, że mi przejadą któregoś i mi go ukatrupią. Dlatego ja wolę wyłączyć te syreny i przejść to i mieć fajnie, bo jest już godzina nagrania. Masakra, widzowie, masakra. Do siódmego poziomu fajnie, od siódmego już, kurde, zaczyna się taka monotonność, nudy się robią. Masakra, widzowie. Dobrze, że kończyłem już tą karetkę, bo jak przegrałbym teraz, nie wiem, przejechałbym tego, karetka by mi się rozwaliła. Nie przechodzę już tej misji. Nie ma szans. Nie będę robił jej trzeci raz. O, także masakra. Masakra, widzowie, masakra. Pierwsza próba fajnie mi szła. Tam do szóstego poziomu doszliśmy w 12 chyba minut. Później. No i teraz to jest druga próba, jakoś to idzie. Trzeciej próby nie robię, od razu mówię. Nie robię trzeciej próby. Jak coś by się teraz stało, nie robię trzeciej próby. Także trzymajcie kciuki, widzowie, bo trzeciej próby nie robię. Nie powtarzam się. Ale to mi to powtarzał. Będę się powtarzał! Piero jak to ogląda, to pewnie bekę ciśnie. W jednym momencie miałem ciśnienie 250. Znaczy pół tętno 250, jak na drifcie, na nie wiem, ósmym poziomie na drifcie wleciałem w gościa. Już myślałem, że go rozjadę, już się chciałem załamać. Normalnie, widzowie, Już kończymy. Odpalamy syreny teraz, bo teraz nic się nie stanie. Jedziemy, odwozimy pacjentów, poziom 12. Jak będzie coś dalej, to ja nie wiem, co ja mam robić, szczerze mówiąc. Powinno być 12 tylko. Także super. No i w tym odcinku miała być jeszcze siłownia, ale o kurde. Ale nie będzie siłowni, bo już jest za długi odcinek. Oh yeah, widzowie! Woo! Zobaczcie, ile HP mamy teraz. <laughs> Udało się. Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i do następnych. Siemano!